Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem 23. kolejki Fortuna pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów zagra na wyjeździe z Łódzkim Klubem Sportowym. Jest z nami Daniel Myśliwiec, trener Stali Rzeszów. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam serdecznie dziennikarzy i zapraszam do zadawania pytań.
Łukasz Szczepaniak, Gazeta Super Nowości.
Dzień dobry.
Witam pięknie. Trenerze, ŁKS to marka, której myślę, że żadnemu z kibiców nie trzeba przedstawiać. Biorąc pod uwagę nie tylko markę klubu, ale i bieżącą dyspozycję Rycerzy Wiosny, można się, że tak powiem, spodziewać, w ciemno nawet zakładać, że będzie to dla Was najtrudniejszy mecz w sezonie.
Myślę, że ciężko dokonać takiej gradacji, czy on będzie najcięższy, albo czy mógłby być najcięższym. Na pewno rywal jest godny i rywal jest taki, który szczególnie po ostatnim meczu myślę, że będzie chciał dowieść tego, że to był wypadek przy pracy. Mówię o ostatniej porażce z Puszczą Niepołomice. A ja podchodzę do tego tak, że to jest dla nas kolejny sprawdzian z bardzo wartościowym rywalem. To, że to jest znana marka u nas w kraju, to traci na znaczeniu, tak jak rozmawialiśmy wcześniej o innych klubach, a znaczenie ma to, co będzie się działo na boisku i mnie cieszy o tyle, że mierzymy się z klubem, który w mojej ocenie zanotował kapitalny postęp, jeżeli chodzi o porównanie tej pierwszej rundy do tej drugiej. Jak się zastanawiałem skąd, gdzie leży fenomen, powiedzmy, ŁKS-u, to po analizie takiej wnikliwej przeciwnika, który został mi przedstawiony przez sztab, to widać po prostu, że to nie jest przypadkowa drużyna. Ja się cieszę na takie rywalizacje, na taką rywalizację z takimi zespołami, z takimi drużynami, bo kultura gry, powtarzalność zachowań jest na tyle wysoka, że zdecydowanie łatwiej przewidzieć zachowania przeciwnika, co nie jest oczywiście ujmą, tylko wręcz pochwałą dla pracy, jaką tam wykonuje trener, sztab i piłkarze, bo my dzięki temu przy drużynie o tak wysokiej kulturze gry możemy się też naszą kulturą przeciwstawić i mam nadzieję, że to będzie nie tylko dobra rywalizacja dwóch dobrych zespołów, dosyć zbliżonych, jeżeli chodzi o kwestię tożsamości, a do tego też taka uczta dla koneserów taktycznych.
Mówił Pan o wysokiej kulturze ŁKS-u. Oby tak było, że będzie to spotkanie zespołów, które faktycznie od pierwszej do 90 minuty będą nastawione wyłącznie na grę ofensywną. I szczerze powiem, że takiego meczu się spodziewam i zapytam Pana, czy również nie spodziewa się Pan, czy Pan się spodziewa wymiany ciosów przysłowiowej w tym meczu?
Nie jestem przekonany, czy tak będzie. Na pewno ŁKS nie będzie na nas czekał, na pewno ŁKS nie może sobie <laughs> pozwolić na to, żeby oddać nam inicjatywę, oddać nam pole. Także no nie ma wyjścia grając przed własną publicznością, grając po meczu, kiedy wcześniej, tak jak wspominałem, zaznał goryczy porażki, to myślę, że nie ma takiej możliwości, żeby ŁKS na nas poczekał, a to jest, myślę, że też dobra informacja pod tym kątem, żebyśmy mogli zweryfikować nasz plan i nasze podejście do tego meczu. A to, czy będzie to mecz cios za cios, zobaczymy. Myślę, że jeżeli to ma być wymiana ciosów, to mam nadzieję, że jeden więcej będzie po naszej stronie wyprowadzony.
Mówił Pan o tym, że ŁKS ruszy w wysokiej obronie na pański zespół. No podobnie również miało być w Rzeszowie. Trener Kazimierz Moskal także wspomniał na konferencji pomeczowej, że również w taki sposób wysoko jego zespół miał odbierać piłkę pańskiemu zespołowi, a tymczasem no, ŁKS zagrał jedną ze słabszych połów w tym sezonie.
Być może, ale tamten mecz to już historia, bo nawet patrząc na strukturę, ustawienie pressingu drużyny przeciwnej, wtedy to był inny układ. Teraz napastnik schodzi niżej pomiędzy, powiedzmy, skrzydłowych, którzy starają się też bardzo mocno wywrzeć presję na środkowych, szczególnie na środkowych obrońców drużyny przeciwnej. Także zmian, tak jak wspominałem, kilka nastąpiło i między innymi w pressingu, dlatego myślę, że ŁKS tutaj może być i jest zresztą też skuteczny, bo patrząc nawet na mecz z Chrobrym Głogów, tam stworzył sytuację, zdobył nawet bramkę po skutecznym pressingu, podobnie z Tychami, także dla mnie to jest bardzo dobra okazja do tego, żeby zweryfikować nasze podejście, nasz plan i zrobić wszystko, żeby mecz nie tylko był atrakcyjny, ale wygrany.
Mówiąc o ŁKS-ie, no nie sposób pominąć największej gwiazdy ŁKS-u, jak i całej ligi. Mowa oczywiście o Pirulo. Proszę zdradzić, czy jakoś dogłębnie analizujecie walory tego zawodnika, bo walory ma naprawdę ponadprzeciętne.
Tutaj myślę, że jest ważniejsze podejście do jego funkcji, jaką pełni w zespole i ciężko go zamknąć w szablon jakiś, bo to jest piłkarz kreatywny, który bardzo dobrze tworzy sytuacje dla partnerów, bądź sam się w nich znajduje, ale widzimy mechanizmy, które powtarzalne w przypadku większości piłkarzy ŁKS-u, ale nie będziemy się jakoś koncentrować tylko na jednym piłkarzu. W piłkę nożną grają, wygrywają drużyny, a piłkarze mogą do tego dodać swojego kolorytu i być może sprzedać więcej biletów, jeżeli swoją grą przyciągają też kibiców, ale my nie podchodzimy do tego, że to jest ŁKS, to tylko Pirulo, bo oprócz Pirulo tam jest wielu bardzo dobrych, doświadczonych piłkarzy i tak do tego podchodzimy, a jaka będzie forma tego też piłkarza, to my się możemy do tego przyczynić po prostu. Jeżeli postawimy się Liderowi, jakby na to nie patrzeć, w drużynie, która jest wręcz zobligowana wygrać, to myślę, że wtedy będziemy mogli oceniać, jak ważnym jest piłkarzem Pirulo dla ŁKS-u.
Rozumiem, zapytam już o nasz zespół. Kiedy do gry wróci Patryk Małecki?
Mam nadzieję, że jak najszybciej.
Zabiera go pan do Łodzi?
Chciałbym.
Czyli rozumiem, że niekoniecznie. Jeszcze zdrowie mu nie pozwala, by być w pełni dyspozycji, tak?
Wariant optymistyczny był taki, że Patryk miał być gotowy do poprzedniego meczu. Niestety, tak jak to bywa w przypadku kontuzji, ciężko przewidzieć dokładnie czas powrotu. Wariant optymistyczny był taki, że miał być do poprzedniego meczu z Chojniczanką. Wariant mniej optymistyczny taki, że będzie do meczu z ŁKS-em, ale to też nie jest przesądzone i to też nie jest pewne.
Rozumiem, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Nie widzę, więc przechodzimy, panie trenerze, do pytań od naszych kibiców. Wybraliśmy trzy. Jedno mam napisane od kibica Marcino, ale to dwóch bądź trzech kibiców pytało w tej samej kwestii. Panie trenerze, ile jednostek w tym tygodniu udało przeprowadzić się na naturalnej nawierzchni i czy drużyna w najbliższych tygodniach ma szansę coraz częściej trenować na naturalnej nawierzchni?
Ja tutaj się bardzo cieszę, bo pierwszy raz w tym roku kalendarzowym mogliśmy wyjść na nasze boisko boczne przy ulicy Hetmańskiej. Tu odbyliśmy jeden trening. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to będziemy mogli odbyć też drugi trening jeszcze przed meczem i do tego dwa treningi w Woli Chorzelowskiej. Także najlepszy, najbardziej optymistyczny wariant od samego początku roku i myślę, że to są cztery boiska naturalne, cztery treningi na boisku naturalnym, takim przyzwoitym, na którym możemy trenować. Także tutaj uzupełniając może kontekst cały treningów na boiskach, my się bardzo cieszymy oczywiście, że te boiska będą w coraz lepszym stanie i dlatego ja myślę, że nasza dyspozycja też będzie z meczu na mecz, z tygodnia na tydzień wracać do tej, do której przyzwyczailiśmy naszych kibiców i myślę, że tutaj bez względu już na warunki do treningów, one myślę, że gorsze nie będą niż były dotychczas i mam nadzieję, że tak będzie i to się odbije, przełoży po prostu na naszą dyspozycję w meczach.
Dziękuję. Użytkownik Habakuk pyta, jak ocenia pan debiut Krzysztofa Bąkowskiego? I tu jest dopisek kibica. Z perspektywy kibica gra nogami do poprawy.
No my gramy w sposób specyficzny, ryzykowny. Niektórzy mówią, że ryzykowny, ja twierdzę, że odważny i Krzysztof też pierwszy mecz z nami rozegrał oficjalny i pierwszy w tym układzie linii obrony, dlatego decyzje, które on podejmował, Czasami są wolniejsze, biorąc pod uwagę też stan boiska i to, o czym rozmawialiśmy wcześniej, w innych warunkach trochę trenował z tą samą linią obrony, w innych trochę warunkach był w meczu. Chojniczanka też zmieniła swój sposób i grania, w sensie szczególnie w drugiej połowie. I to mogło tak wyglądać, że to nie był optymistyczny debiut, ale patrząc na warunki, patrząc na to, w jakim momencie wszedł, ja jestem zadowolony z jego debiutu i chciałbym, żeby każdy piłkarz, który debiutuje w Stali Rzeszów, mógł pomóc zespołowi w osiągnięciu 3 punktów.
Dziękuję. I ostatnie pytanie. Użytkownik Fernando Alwon pyta, czy w pana systemie gry jest miejsce na boisku dla typowej dziewiątki?
Oczywiście.
Kropka.
Możemy <laughs> rozwinąć. Ja nie jestem trenerem, osobą, która się przywiązuje do systemu, tylko staram się stworzyć taki albo wykorzystać takie mechanizmy, które najlepiej wykorzystają potencjał drużyny i to, co robimy, głęboko wierzę, że jest najbardziej optymalnym rozwiązaniem. W momencie, kiedy sukcesywnie progres nie następuje albo pożądany efekt, wtedy myślimy o zmianach i stąd też było w zasadzie, jeżeli jestem w Stali już powiedzmy drugi sezon, pół sezonu, później jeden pełny sezon i teraz kolejne pół sezonu, 3 razy zmienialiśmy model gry, strukturę naszą ofensywną czy defensywną po to, żeby szukać jak najbardziej optymalnych wariantów dostosowanych do piłkarzy, których mamy. Dlatego myślę, że tutaj to jest chyba najlepsza odpowiedź, że my cały czas szukamy najbardziej optymalnych rozwiązań, które umożliwia nam jakość naszej kadry, która jest, jak widać, bardzo optymalna, bo jako Beniaminek, którym nie chcieliśmy się oczywiście nazywać, ale drużyna, która uczy się ligi, uczy się jej prawideł, radzimy sobie nieźle, ale cały czas oczywiście chcemy więcej i robimy wszystko, żeby było lepiej.
Dziękuję bardzo. To już było ostatnie pytanie, także dziękuję trenerowi za udział w konferencji, dziękuję Łukaszowi za pytania oraz kibicom za pytania i do zobaczenia.
Dziękuję.